Cześć, witam Was serdecznie. Nazywam się Grzegorz Rudnicki, jestem przedstawicielem firmy K G D M, która mieści się na hiszpańskim rynku. Dzisiejszym tematem będzie e, nasze remonty. E, chcielibyśmy Wam pokazać, jak robimy remonty od A do Z. Pokażemy Wam to na naszym apartamencie, który żeśmy zrobili niedawno temu. E, wygląda bardzo ładnie. E, no i co? Zobaczcie. Mamy tutaj basen. E, jesteśmy dosłownie piętnaście metrów od e, morza w pierwszej linii, ale też mamy tutaj basen komunalny, co jest fantastyczną alternatywą dla każdego, kto wynajmuje krótkoterminowo nasz apartament, z tego względu, że ludzie bardzo lubią prywatność, nie zawsze lubią chodzić nad morze, nie zawsze lubią się pokazywać wśród tłumu, także to jest fantastyczna alternatywa, aby pozostać samemu w niewielkiej gronie ludzi. Teraz chciałbym Wam pokazać, jak mniej więcej wygląda nasz apartament, tak? Chodźcie. Tutaj jest przedkorytarz. E, cały, e, tutaj jest pierwszy, e, pierwszy pokój. Zobaczcie, tak wygląda. Są wbudowane szafy nowe. Wszystko żeśmy robili od, od początku do końca. Staraliśmy się e, naprawdę włożyć bardzo dużo serca w ten apartament, więc tutaj są ściany szlifowane. Jest tutaj gładź kładziona potrójna tak naprawdę, bo te ściany były tak cieniutkie, że trzeba było naprawdę bardzo dużo smarować. Wbudowane szafy nowe, tak wyglądają. Kuchnia jest wyposażona w całe A G D. Mamy kompletnie nową kuchnię, mamy nową kuchenkę, mamy piekarnik wbudowaną, mamy również i teraz zobaczcie, wszystkie kafle były kładzione od nowa. E, Wszystko było zdzierane, zresztą zobaczycie sobie na slajdach po filmiku. Staraliśmy się e, zrobić go naprawdę na wysokim poziomie. E, Dekoracje e, żeśmy wymyślili sami, także e, mam nadzieję, że będzie się podobać. E, Teraz chciałbym Wam pokazać, jak wygląda drugi pokój, trzeci pokój, który jest oddzielony kompletnie drzwiami. Tak wygląda pokój numer dwa. E, Też kompletnie wszystko żeśmy wyremontowali, też są szafy wnękowe, e, wszystko na bialutko, e, nowe łóżka, oczywiście nic nie zostawiamy po, po starszych e, właścicielach. Tu jest łazienka, łazienka Żeśmy chcieli zrobić troszeczkę fikuśne te e, lustra, także żeśmy takie lustra e, zamontowali z fajnym podświetleniem dla dziewczyn, które będą się malowały wieczorami na imprezę. <laughs> E, no i co, przechodzimy teraz do pokoju numer trzy. To jest fantastyczny pokój z tego względu, że on ma jeszcze wbudowaną swoją łazienkę. Pokój numer trzy e, chcieliśmy też zrobić bardzo fajnie. Też żeśmy zrobili z otwieranymi e, szafami, tak, zbudowanymi. Fantastycznie to wygląda. E, telewizorek mamy, kwiatuszka jakiegoś fajnego, tak żeby to fajnie wyglądało. I tutaj mamy jeszcze wyjście na balkon osobny. A tutaj to już jest historia. Bardzo dużo pracy żeśmy włożyli w ten taras, e, ponieważ naprawdę był nieciekawie wyglądał. E, kupiliśmy całe wyposażenie, łącznie z antresolą. No i zobaczcie na ten widok. Z tej strony też możemy wyjść na balkon. Jest dzisiaj bardzo cieplutko. Przypominam, że mamy dwudziestego pierwszego listopada dzisiaj. I tak naprawdę na termometrach jest około dwudziestu pięciu do dwudziestu siedmiu stopni. Jeżeli ktoś się jeszcze raz zapyta, dlaczego Hiszpania, no to chyba wiadomo.